Szanowni Państwo, znajdujecie się w klinice rządowej leczenia nerwic. W celu uniknięcia zakłóceń w pracy naszych aparatów specjalistycznych prosimy o wyłączenie telefonów komórkowych, niefotografowanie i nienagrywanie kuracji. Dziękujemy.
Panie profesorze, niech pan mnie przyjmie do kliniki.
Tak?
Mam kłopoty.
A któż ich nie ma?
Wczoraj mój trener tenisowy polecił mi waszą klinikę.
Bardzo dobrze.
No nie bardzo, bo wczoraj się powiesił.
Bo?
No tak, powiesił się. <laughs> Mężczyźni są coraz słabsi.
Co? A pani? To pani byłaby silna, gdyby pani zobaczyła swoją żonę w łóżku z sąsiadem?
Pukał pan?
Czy pukał pan?
Sąsiada?
Nie pytam, kogo pan pukał! Tylko pytam, czy pan pukał do drzwi.
Żonę.
Co ja mam pukać do swojej sypialni?
A tak! I to był pański błąd. Bo zobaczył pan ich razem. A gdyby pan puknął chociaż raz, to zobaczył pan by ich zapewne osobno. Tak?
Znaczy, o tym nie pomyślałem.
No.
Ale, ale wie pan, pańska żona jest przepiękna.
O, o. A nie, to sąsiad. Żona to jest tu obok.
Poznam pana seks apilnie, niech on wreszcie pozna mnie. Mój seksapil nieomylnie, nieomylnie tego chce. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry.
Otóż mój mąż ma straszny problem w łóżku. Czy może pan sprawić, żeby znów był jak byczek?
Proszę się rozebrać.
Rozebrać dlaczego?
Zaczniemy od przyprawiania rogów. Hej! Przypomnij, przypomnij chłopca ci. Się świetnie składa. Profesorze, czy, czy może profesorowi już ktoś kiedyś mówił, że profesor jest okropnie sexy?
No, słyszę to kilka razy dziennie, szanowny panie.
To świetnie się składa, bo mam takie dyskretne pytanie.
Tak? No.
Czy może profesor miałby ochotę na kulturalny flirt bez zobowiązań?
A z kim? Rozumiem.
Bo jeśli tak, to przysięgam na wszystkie świętości, że urodzę profesorowi czworaczki. I wtedy mamy przez osiemnaście lat co miesiąc półtora tysiąca na czysto.
Proszę na, proszę na kozetkę terapeutyczną.
Już na kozetkę?
Tak, już na kozetkę.
Och, to cudownie! Sprawdzę, czy wytrzyma. W jakiej pozycji?
W horyzontalnej.
O! A kuku! A kuku!
Czy mógł, mogłaby pani położyć się na plecach?
A, ale przecież wyżej też są plecy.
Dobrze, dobrze. To był pan w wojsku?
Nie byłam w żadnym wojsku.
No to...
Pracowałam w telewizji.
A, to znaczy, że co, że był pan taką pepugą telewizyjną.
Nie byłam żadną papugą.
To jest...
Byłam pogodynką.
A, pogodynką, a, co, przepowiadała pani pogodę, tak?
O, oczywiście panu też mogę przepowiedzieć pogodę.
Tak, o, o, bardzo proszę.
Tak, proszę bardzo, z przodu opady, z tyłu wiatry.
Dom wariatów, izba przyjęć, słychać, iż karetka wyje, wieje oknem, wieje grozą, zaraz ciebie tu przywiozą. Dom wariatów, izba przyjęć, słychać, iż karetka wyje, wieje oknem, wieje grozą, zaraz ciebie tu przywiozą.